Mhm.
Że większość ludzi na świecie przed samotnością ma tylko i wyłącznie swojego partnera. To są przerażające badania, które Amerykanie zrobili. Że w większości Amerykanów dzieli ich przed dojmującą, paraliżującą samotnością, czyli otchłanią depresji, tylko jeden człowiek. Kto to jest? Partner.
Mhm.
Że większość ludzi na świecie przed samotnością ma tylko i wyłącznie swojego partnera. To jest tak ważna osoba, ponieważ czymże jest samotność? Samotność to jest ból fizyczny. Umieramy. To jest atawizm. To jest pierwotny, to jest pier- pierwotna rzecz, którą mamy z jaskini, dlatego że tak się działo kiedyś przed milionami lat, że człowiek samotny umierał. Nie był w stanie przetrwać. Musiał się w grupę łączyć. Teraz jesteśmy w samym centrum miasta. Ja kocham Warszawę, to jest piękne miasto. Teraz też jak, jak jechałem, nie prowadząc samochodu, bo przesympatyczny <laughs> wiózł mnie kierowca i podziwiałem Warszawę.
Mhm.
Ona jest piękna wizualnie, ale większość ludzi w tym mieście to są ludzie cierpiący na samotność.